Miasto Wrocław wraz z Zarządem Zieleni Miejskiej zorganizowało kolejną akcję sadzenia drzew do powstającego Parku Tysiąclecia na Nowym Dworze. Wiosną tego roku posadzono już 400 drzew. Docelowo w Parku Tysiąclecia powstanie 10 skupień drzew symbolizujących 10 wieków Wrocławia. W wydarzeniu brał udział prezydent miasta Rafał Dutkiewicz.
400 drzew dzisiaj posadzimy. W ciągu tego roku tutaj w Alei Europejskiej Stolicy Kultury 1600 drzew, a całkiem niedługo pokażemy naprawdę takie fantastyczne wyniki dotyczące ilości tegorocznych nasadzeń oraz tego, w jakim sensie Wrocław jest i z roku na rok coraz bardziej będzie zielonym miastem.
Plan jest taki, że na przyszły rok rozpoczynamy północne skrzydło Parku Tysiąclecia, czyli tutaj od strony ulicy Sukielickiej. Chcemy stworzyć, żeby te lasy były takim społecznym laboratorium ekologii dla mieszkańców Wrocławia.
Organizatorzy poprzez akcję sadzenia drzew chcieli uświadomić mieszkańców Wrocławia, jak ważna jest dbałość o środowisko.
Im więcej terenów zielonych, tym zdrowsze jest powietrze wokół nas. Niestety z roku na rok mamy coraz więcej zanieczyszczeń powietrza, coraz więcej samochodów, zakładów przemysłowych, także każde takie drzewo pewną część powietrza potrafi oczyścić. Także im więcej zielonego wokół nas, tym więcej spokoju, bo to też oddziaływuje na ludzi w sposób uspokajający, ale również zdrowsze powietrze. Wszystkie pyły są zatrzymywane i zanieczyszczenia.
Sadzenie drzew to jednocześnie okazja do zabawy w gronie przyjaciół lub rodziny. Mieszkańcy Wrocławia brali czynny udział w tym wydarzeniu. Czekało na nich wiele atrakcji sportowych, warsztaty ekologiczne oraz liczne konkursy. Nadleśnictwo Śnieżka oraz Ekosystem rozdali 1000 małych drzewek dla wszystkich mieszkańców, którzy przynieśli ze sobą zbędne elektrośmieci.
Mamy te zielenie, ale nie mamy w pobliżu parku. Dopiero tutaj za Ślężą jest ten Park Tysiąclecia. No i tutaj na tych ugorach, co tutaj były, buduje się nowy park. I teraz będziemy mieli gdzie przychodzić sobie tutaj po pracy na spacer, czy po prostu na taką rekreację.
W zeszłym roku też byliśmy, to są nasze ślady też. Także zawsze uczestniczymy w czymś dobrym, co dla nas jest dobre. Mieszkamy tu 37 lat, więc nasze dzieci, kiedyś wnuki będą korzystać z tego lasu.
No my całe życie w sumie wspieramy, mamy działkę z zielenią, jesteśmy na co dzień, także tutaj chętnie wspieramy sadzenie drzew, no pewnie będziemy przychodzić tutaj w późniejszych latach i będziemy zadowoleni, że to nasze.
Park Tysiąclecia, który powstał w 2000 roku, ciągle jest kształtowany i dopracowywany. Z powodu braku funduszy oraz trudności z wykupem gruntów przez długie lata nie realizowano pomysłów zagospodarowania tego terenu. Teraz magistrat zdecydował, że jednak powróci do planów, a prace potrwają do 2017 roku. Zapomniany od lat Park Tysiąclecia wreszcie doczeka się zmian, a wrocławianie będą mogli tam spędzić swój wolny czas.